Zapraszam na kurs maturalny w w w kropka piotr ciupak kropka p l. Obwód prostokąta jest równy dwadzieścia osiem. Stosunek długości jego boków jest równy trzy do czterech. Dłuższy bok tego prostokąta jest równy. Przygotujmy sobie rysunek pomocniczy. Weźmy jakiś taki prostokąt, powiedzmy. Co my wiemy? Wiemy, że stosunek długości jego boków jest równy trzy do czterech. Tutaj sobie wpiszmy jakieś trzy x, tutaj się jakieś cztery x wpiszmy, żeby utrzymać stosunek długości boków. No to jak tutaj jest trzy x, to tutaj też będzie trzy x, prawda? Jak tu jest cztery x, to tutaj też będzie cztery x. No to co ja robię? Sumuję sobie wszystkie x dookoła. cztery x plus cztery x to jest osiem x, plus trzy x jedenaście x i plus trzy x to jest czternaście x. Czyli czternaście x to jest cały obwód i on się równa dwudziestu ośmiu. No to mnie interesuje teraz, ile wynosi jeden x. No to dzielę stronami przez czternaście, czyli przez to, co stoi przy x. I wychodzi mi, że x to jest... Przepraszam, telefon. Czyli jeden x to jest, e, dwa. jeden x to jest dwa. Skoro jeden x wynosi dwa, to cztery x to będzie osiem, natomiast trzy x to jest sześć. Oni się pytają o dłuższy bok. Dłuższy bok tego prostokąta wynosi osiem, odpowiedź B.